Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzień dobry. Piątek, dwudziestego trzeciego września. Wielokrotnie Państwo dopytują, co z ustawą o broni i amunicji, w związku z czym troszeczkę kuchni o broni i amunicji, żebyście Państwo też wiedzieli, na co spędzamy, na co zużywamy czas, pieniądze, Państwa pieniądze darczyńców, za co dziękuję i, i czas, główna część czasu właściwie w tym ostatnim półroczu Fundacja Ad Arma, poza innymi projektami, które mam nadzieję, że też powolutku będą wychodzić, wychodzić na jaw, związane z obronnością, ale z punktu widzenia ustawy o broni i amunicji, dostępu naszego do broni. Środowiska, które są wokół PiSu, czy jakby środowiska w PiSie, które są zainteresowane ustawą o broni i amunicji. Mamy środowisko Kukiza w środku i nie w środku dobrej zmiany, no ale oni złożyli projekt ustawy, która miała wiele tytułów, no ale jest projektem de facto pana Lewandowskiego ze strzału kropka p l. Jest projekt Republikanów, który był robiony we współpracy z Fundacją Ad Arma. Jest projekt Solidarnej Polski, który się pojawił najpóźniej. I jest jeszcze środowisko wiceministra Obrony Narodowej Ociepy. Pan Ociepa jest z małego kółka sejmowego, ale jak spojrzą Państwo na arytmetykę sejmową, to się okazuje, że pan wiceminister Ociepa jest kluczowy w wielu rzeczach dla, minist- dla PiSu, w związku z czym stąd tam jego, jego zainteresowanie, bo, bo może, tak? Nigdy się tym nie zajmował, ale, ale może swoje trzy grosze dorzucić, a inni muszą go słuchać ze względu na arytmetykę sejmową. I teraz tak, chronologia. Jest złożony chyba najpierw projekt kukizowców, potem jest projekt republikański, tak mi się wydaje, ale blisko siebie były złożone. Potem po kilku miesiącach różnych sporów, walk wewnątrz PiSu dochodzi do spotkania posłów odpowiedzialnych za, za, za te zainteresowanych stron ustawą o broni i amunicji razem z ekspertami każdej z, tej, z tych stron. I po trzech godzinach burzliwej dyskusji konkluzja była taka, że nie mogą się dogadać co do tego, czy to ma być nowelizacja, czy to ma być projekt całej nowej ustawy politycy. W związku z czym taki modus vivendi na tamtą, na tamtą chwilę był, że zrobią że zmodyfikują oba projekty, które były wtedy w Sejmie. To znaczy nowelizację Republikanów i ustawę Kukiza, tak żeby one były bliżej siebie ideowo i potem już środowisko stricte polityczne, niezwiązane z ekspertami, wybierze sobie, który z tych projektów będzie procedowany dalej, tak żeby był jeden całej koalicji rządzącej projekt, a eksperci mieli zainteresować się, znaczy zbliżyć te projekty do siebie. Komisja miała wiele spotkań. Jedno z tych spotkań było w Toruniu, gościliśmy innych ekspertów. Nastawienia stron. Nastawienie Fundacji Ad Arma myślę, że Państwo znają i jest ono widoczne w projekcie republikańskim dosyć istotnie. Wbrew pozorom jesteśmy bardziej koncyliacyjni niż, niż, niż się wydaje, ale są pewne rzeczy, których nie, w których po prostu nie ustąpimy. Kolejność, hierarchia dla Fundacji Ad Arma jest bardzo prosta. Po pierwsze broń nierejestrowana, po drugie broń rejestrowana, po trzecie jak najłatwiejszy dostęp do, do broni na pozwolenie, po czwarte nikomu nie pogorszyć. Jakie były nastawienia środowisk, z którymi e, e, współpracowaliśmy przez te dwa miesiące bodajże tych komisji? Potem były następne, z których już e, eksperci innych stron nie chcieli się spotykać z Fundacją Ad Arma. Nie szkodzi, wolny kraj. E, otóż e, środowisko związane z Solidarną Polską, e, niestety e, jeden z głównych, jeszcze zanim powstała ta komisja, e, konfliktów, który był pomiędzy Solidarną Polską a, a Republikanami, było to, że co przeszkadzało w projekcie republikańskim e, stronie, w uproszczeniu mówię tutaj Solidarnej Polski. Całkowite umocowanie prawne obrony koniecznej poprzez zmianę dwudziestego piątego artykułu Kodeksu Karnego. Drugi, druga rzecz, która z naszej strony była oburzająca, to był zakaz posiadania broni czarnoprochowej bez pozwoleń. I to w ramach poszerzenia dostępu do broni proponowali ludzie związani z Solidarną Polską, którzy, wszystko na to wskazuje, byli tymi ludźmi, którzy współpracowali przy robieniu tak zwanego policyjnego projektu, który jest głęboko zakopany od czasu inwazji Rosji na Ukrainę. Jak spytałem jednego z tych ludzi, nawet nie o nazwisko, tylko o to, dlaczego <laughs> chcieli zakazać czarnoprochówki, to odpowiedź zresztą od bardzo uprzejmego człowieka, miłego, sympatycznego, usłyszałem, że, że wtedy były inne uwarunkowania. Środowisko, a i co jeszcze o nich można powiedzieć? Bardzo silne nastawienie na poszerzenie dostępu dla organizacji proobronnych zaakceptowanych przez aktualny rząd.
Dlaczego z tym walczyliśmy jako Fundacja Ad Arma? Wielokrotnie o tym mówiłem. Nie chcemy, żeby społeczeństwo było podzielone na tych, którzy są prorządowi i mają dostęp do broni, i tych, którzy nie są prorządowi i nie mają dostępu do broni. Przyczyna chyba jest oczywista dla każdego, tak? Jak wielokrotnie powtarzałem, wszyscy w Polsce, którzy nie są skazani prawomocnym wyrokiem, nie siedzą w więzieniu, powinni mieć dostęp do broni, bo to wynika z ich prawa, prawa do życia i naprawdę Rosjanie nie pytali za bardzo o światopogląd, jak wpadali do miasteczek i wsi we wschodniej Ukrainie. W związku z czym tak chcemy, żeby w czasie kryzysu, a kryzys się rozwija bardzo ładnie, stety czy niestety, na naszych oczach, żeby wszyscy Polacy mieli prawo obrony własnej rodziny, własnego mienia. Środowisko związane z panem Ociepą to jest środowisko szkoleniowe, czyli, <laughs> i to takie trochę dla mnie zabawy, zabawne, bo związane z ministrem Ociepą i mówili, że ważne jest, żeby szkolić ludzi, którzy nie chcą iść do wojska, są dobrze usytuowani finansowo i żeby oni mogli się szkolić również z bronią samoczynną, bo to może być przydatne dla państwa. W jaki sposób, nie mam pojęcia. Oczywiście nie mam nic przeciwko temu, żeby ludzie się szkolili z taktyki wszystkich kolorów. Może nie tęczy, ale wszystkich kolorów, czarnej, zielonej, niebieskiej, czerwonej i tak dalej. Natomiast to nie jest celem dostępu do broni cywilnego i to nie jest to, żeby cywile niezaprzysiężeni mieli broń i ćwiczyli się wojskowo, w żaden sposób nie wzmacnia obronności kraju. W związku z czym z naszej strony to niezrozumiałe. Środowisko związane z kukizowcami, no to jest uporządkowanie systemu prawnego, żeby był ładny, spójny wewnętrznie, żeby nie przesadzać, żeby jednak wszyscy dostępu do broni nie mieli, żeby wszystko było rejestrowane na klik jeden, e, mogło być porządkowane przez elektroniczne kontakty urzędowe, że tak powiem, koncesyjnych podmiotów czy obywateli. Po dwóch miesiącach doszliśmy do konsensusu, jak zmienić te dwa projekty, żeby były, żeby wszystkie cztery strony się na niego zgodziły. Projekt Republikanów został tak zmodyfikowany, żeby, żeby był zaakceptowany przez tamte strony. I projekt Lewandowskiego, projekt kukizowców też miał być tak zmodyfikowany. Co się stało jednak? Otóż, i to jeszcze o tyle było zabawne, że projekt tej całej ustawy miał być jako pierwszy pokazany, zmodyfikowany. My mieliśmy wtedy prawnika fundacji związanego z fundacją niedostępnego z przyczyn wakacyjnych i zastrzegałem, że my troszeczkę później opracujemy swoją część. Jako pierwszy, pierwsi rozesłaliśmy projekt i się okazało, że to, na co się strony zgodziły podczas spotkania ostatniego wspólnego, zostało podważone w w, w, w korespondencji mailowej, co jest niedopuszczalnym naruszeniem warunków negocjacyjnych, bo jeżeli przy stole się umówiliśmy na konkretne warunki, a potem jak jest wysłany tekst z zapytaniem, czy to jest dokładnie to, co chcieliście osiągnąć, są stawiane kolejne warunki ograniczające dostęp do broni. Także to było z naszej strony no bardzo, bardzo niemiło odczytane. Potem jeszcze była zabawna sytuacja, ponieważ fundacja nie jest z Warszawy, reszta, nie reszta, przepraszam, środowisko pana Ociepy było z Trójmiasta, środowisko Solidarnej Polski i Kukizowców to jest Warszawa, w związku z czym po Warszawie zaczęli rozgłaszać, jakoby Fundacja Ad Arma zerwała, zerwała e, e, negocjacje i nie dotrzymała warunków umowy, co jest o tyle zabawne, że jak spojrzą Państwo na autopoprawkę Republikanów, wszystkie warunki, które zgłosiła tamta strona, zostały w nią wprowadzone. Jeżeli Państwo spojrzą na autopoprawkę projektu Kukiza, która szesnastego września bodajże dwudziestego drugiego roku weszła do Sejmu, tam warunki nie zostały dotrzymane. W związku z czym my osłabiliśmy wolnościowy wydźwięk troszeczkę projektu republikańskiego. Oni nie zrezygnowali z tych swoich oburzających propozycji, a w międzyczasie Solidarna Polska jeszcze złożyła swój projekt, chociaż założenie polityczne było w kwietniu, maju, że są tylko dwa projekty, które już są złożone i to było uzgodnione na tym spotkaniu, na którym byłem, i potem politycy mieli sobie wybrać z tych dwóch projektów. Czyli to nie, przy wszystkich trudnościach negocjacyjnych, jakie miałem osobiście z ekspertami innych stron, właściwie nie mogę powiedzieć, żeby to eksperci byli winni. Chociaż ich nastawienie co do ideowości oczywiście bardzo, bardzo jest inne niż Fundacja Ad Arma. No ale to Solidarna Polska wystąpiła z nowym projektem. To Kukiz zgłosił w końcu projekt, który jest nie, niezgodny z ustaleniami. Projekt republikański jest jedyny, który jest zgodny z ustaleniami, które miały miejsce na ostatnim spotkaniu wspólnym w Toruniu, którego byłem gospodarzem. I jak spojrzymy na ten projekt kukizowców, jakie tam są zarzuty, które nadal, które już się nie powinny pojawiać, bo, bo miało być to ustalone, a jednak się nie stało. Jeszcze może na ten temat będzie osobny materiał. Nadal jakieś natręctwa, tak, urojone, urojone bogactwo, nerwowe tiki mają być podstawą I C D dziesięć, tak, ma być podstawą do tego, żeby człowiek w Polsce nie mógł posiadać broni. Jeżeli spojrzymy na, ten, na tą listę, o której już wielokrotnie mówiłem, którą z uporem maniaka wkładają tam w ten projekt, no to spora część, <laughs> większość Sejmu nie mogłaby mieć dostępu do broni. Nie został poszerzony dostęp do broni powtarzalnej, historycznej, a miało to być włożone w ten projekt. Nadal są niekonstytucyjne progi wejścia do posiadania broni palnej.
Niestety, tak to wygląda w praktyce. Nie ma zrozumienia politycznego, dlaczego tak kluczowy w sytuacji kryzysu jest dostęp do broni dla obywateli, zwłaszcza ten niereglamentowany. Nie ma tego zrozumienia wśród polityków, nie ma wśród tego zrozumienia wśród ekspertów od taktycznych szkoleń. Niektórzy już z tego wyrośli, inni jeszcze nie, ale nie rozumieją, że w sytuacji terenu czasowo zajętego przez wroga to naprawdę nie taktyczni panowie mają mieć broń, tylko starsza pani ma mieć rewolwer, żeby ograniczyć agresywność grasantów, bandytów, dezerterów i armii, armii obcej, ale nie jako działań zorganizowanych, bo przeciwko tym oczywiście broń w rękach obywateli nic, nic czy poza symbolicznym wymiarem nie zrobi. Od tego jest obronność państwa, żeby bronić obywateli, a tam, gdzie ona nie daje rady, to przed bandytyzmem również w osobach w mundurach ma chronić obywateli prawowity, godziwy, przyrodzony dostęp do broni, który wynika z przyrodzonego prawa do obrony, do obrony życia. W związku z czym, reasumując, zobaczymy, co będzie dalej w Sejmie. Ostateczne decyzje, jak zawsze, są w przywództwie dobrej zmiany. My ze swojej strony, czy to jako Fundacja Ad Arma, czy, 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 inni, czy inni eksperci, tak naprawdę mamy wpływ tylko pośredni. Natomiast jestem dumny z tego, że dzięki Państwa wysiłkowi, sympatyków, darczyńców doprowadziliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku do sytuacji, która była całkowicie nierealna podobno w dwa tysiące piętnastym roku. To znaczy kilkudziesięciu posłów większości sejmowej podpisało się pod projektem, w którym jest zastrzeżone, że każdy ma prawo bronić się przed napastnikiem, nawet jeżeli skutkiem tego będzie utrata życia przez napastnika. Mamy kilkudziesięciu posłów, którzy podpisali pod projektem, który dopuszcza broń historyczną bez żadnej rejestracji, bez reglamentacji. I to jest wysiłek darczyńców fundacji, to jest wysiłek Fundacji Ad Arma i jest, jestem bardzo, bardzo się cieszę, że to okno Overtona przesunęliśmy i że nie da się już bez utraty twarzy mówić, że w Polsce mamy powszechny dostęp do broni. Nie mamy powszechnego dostępu do broni. O ten dostęp do broni dla Was, dla sympatyków i dla wrogów fundacji walczymy od, od siedmiu już lat, za co bardzo dziękuję. Przypominają mi koledzy o rzeczach, których nie robię, w związku z czym jeżeli Państwo wspierają fundację, to kluczowym jest i bardzo ważnym, żeby Państwo naciskali ten, tą tego kciuka w górę, żebyście udostępniali krzyżowo na innych platformach, to znaczy materiał z YouTube'a, na Twitterze, na, na Facebooku, na innych mediach społecznościowych. To jest bardzo ważne. Komentujcie też, żeby te, te, te algorytmy nieszczęsne ułatwiły nam pracę. Za wsparcie finansowe dziękuję. O to wsparcie elektroniczne w mediach społecznościowych gorąco proszę i postaram się pamiętać o tym, żeby od tej pory zawsze o nie prosić. Dziękuję i do usłyszenia.